Za nami tegoroczna edycja wojewódzkich konfrontacji teatrów dziecięcych Teatr bez granic, które odbyły się w sali widowiskowej Świeckiego Oksiru. Na scenie pojawiło się kilkanaście zespołów z całego województwa, w tym oczywiście również z naszego powiatu. Jury oceniające poszczególne przedstawienia uznało, iż w tym roku ich poziom był wyjątkowo wysoki.
Fantastycznie, <laughs> co widać. Jesteśmy już po obejrzeniu kilku spektakli grup tych najmłodszych. No i okazuje się, że bardzo sprawnie dają sobie radę z materią sceniczną, czyli z tekstem, czyli z tym, jak się poruszać na scenie, z rolą, ze scenografią, która jest wokół nich. I jest, do tej pory obejrzeliśmy, tak jak powiedziałem, już kilka spektakli. Były bardzo kolorowe i muzyczne i z dużą przyjemnością je oglądaliśmy.
Chyba warto wspomnieć o tym, że ten teatr dziecięcy to już nie tylko te sztampowe, sztandarowe przedstawienia i teksty, ale również zupełnie nowe historie lub budowane właśnie na tych historiach, które wszyscy znamy od dzieciństwa.
Ja właśnie podziwiam instruktorów, którzy mają bardzo ciężką pracę, a porywają się nawet na coś takiego jak pisanie własnych tekstów. Tutaj spotkaliśmy się ze scenariuszami wykonanymi, napisanymi przez instruktorów. Także znają swoje dzieci, piszą scenariusze do danych przedstawień, co jest naprawdę godne podziwu i poruszają tematy bardzo współczesne, tak jak odrzucenie w klasie przez grupę dzieci. Tutaj mieliśmy taki przykład właśnie z teatru z Szubina, który pokazał nowy temat, zupełnie nieporuszany w teatrze. I tutaj był właśnie instruktor, pisał własny scenariusz. Poradził sobie ten instruktor z bardzo dużą grupą ludzi, znaczy dzieci, to było chyba z 13 wykonawców.
Tak, bardzo pięknie to zostało.
I pięknie, pięknie reżysersko poprowadzone. Oczywiście ten zespół jeszcze nie ma dużego doświadczenia, jeszcze nie był najlepszy, ale już się wyróżnił, można powiedzieć. No może teraz jeszcze powiesz o innych zespołach.
Nie no, chciałam powiedzieć, dodam tutaj, co koleżanka powiedziała, rzeczywiście i to, co pan wspomniał, tematy, którymi w tej chwili, które płyną ze sceny, to są, nawet mieliśmy tutaj i Kopciuszka, i Krasnoludki, ale uwspółcześnione, a więc bohater nam się jakby, ilość bohaterów powiększa, są dodawane do starych baśni, są poszukiwania nowych tematów.
Tak.
No i to jest bardzo słuszne, ponieważ mamy bohaterów, którzy są prezentowani w filmie, a więc mamy bohaterów filmowych, którzy w tej chwili już wchodzą w życie dzieci i są dla nich tak samo ważni, jak powiedzmy <laughs> dla nas, czy dla naszych pokoleń była ważna Sierotka Marysia czy Kopciuszek. Już w tej chwili oni po prostu tworzą nowe spektakle, tworzą nowe teksty po to, Żeby poprzez nie, poprzez tych nowych bohaterów powiedzieć to, co ich boli, co ich śmieszy, co ich drażni, i wypowiedzieć to własnym językiem starają się.
Już takie są otwarte próby poszukiwań aktorskich właśnie u tych maluchów, co bardzo nas cieszy, bo rzeczywiście widzę, że te dzieci jak już się zaczynają tym bawić, tym tekstem, już przekazują swoją osobowość, co jest w tym wieku bardzo istotne, że już nie powtarzają jak papuszki na scenie, co im kazano, tylko usiłują być sobą. Także mamy zdolną młodzież.
Są zdolne, po prostu są zdolne. <laughs>
<laughs> Myślę, że to dobrze dla teatru.
No i oczywiście to, co powiedziałaś, osoby prowadzące, czyli instruktorzy, nauczyciele, którzy no, wkładają w to, jak widać, bardzo dużo pracy i efekty są.
Tak.
Dnia pewnego król przywołał swych lekarzy i zapytał, co z córeczką jest. Że królewna ciągle smutek ma na twarzy i ma oczy zawsze pełne łez. Mała, smutna królewna, która zasmuca swego ojca też. Jeden lekarz rzekł królowi, nie jest źle. Trzeba czekać, piękny rycerz zjawi się. Jego siła skruszy nawet wielki głaz. I nikt nie łka, kto mu spojrzy prosto w twarz. Mała, smutna królewna, której odbawić nigdy nie mógł nikt. Mała, smutna królewna, której od dawna uśmiech z buzi znikł.
Ciekawa fabuła przedstawień to jednak tylko część sukcesu dobrego teatru, który przecież nie może się obejść bez zaangażowanych w rolę aktorów. A dzieci i młodzież pojawiająca się na scenie udowodniła, że potrafi tak opowiedzieć swoją historię, by zaciekawić całą widownię.
O to chodzi, żeby jak najwięcej tych dzieciaków porwać. Porwać po prostu tu, żeby współpracowały, żeby pracowały nad spektaklami, żeby były wspólnie razem, żeby czytały wiersze, żeby czytały jakieś książki, żeby rozmawiały na ten temat. Tak, żeby rozwijały swoją wyobraźnię, rozwijały swój język, uczyły się mówić, uczyły się żyć w grupie. I to jest fantastyczna rzecz, że tyle zespołów i że tylu wspaniałych instruktorów, nauczycieli, bo właściwie to większość z tych prowadzących są to nauczyciele, więc chwała im za to i cieszmy się tylko, że ich jest tak sporo i oby było jak najwięcej.
Większość jest tak. I że chcą to robić, że chcą.
Tego sobie życzymy, tak, że chcą. Także tego sobie życzymy i myślę, że wszystkim widzom i wszystkim tu Państwu również przed telewizorami tego bardzo życzymy.
Na zakończenie warto zauważyć, że w konfrontacjach bardzo dobrze wypadła grupa PPP z Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Świeciu, która na scenie pojawiła się ze swoim pierwszym przedstawieniem pod tytułem Młodsi Panowie Dwaj. Grupa otrzymała nagrodę dyrektora Teatru Polskiego w Bydgoszczy, a do jej głównych aktorów Patryka Rybusa i Sebastiana Angielczyka trafiły również nagrody indywidualne.